Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Skoda Gadać, w chyba najbardziej oglądanych materiałach, w których porównuję do siebie różne jednostki występujące m.in. w Skodzie i w całej grupie VAG. Dzisiaj przyszedł czas na silniki wysokoprężne, zwane dieslem, czyli te, które puszczają sympatyczny czarny dymek przy przyspieszaniu i ochrzciły powiedzenie, bo diesel musi dymić. Będę bardzo wdzięczny za zostawienie subskrypcji i zapraszam do oglądania. Dzisiejszy materiał zaczniemy sobie od silnika 1.9D, czyli od typowego wała roboczego, którego nie sposób zajechać. Serio, może nie grzeszy on osiągami, ale daje nam trwałą jednostkę, a o takie coraz trudniej. Skoro już wspomniałem o osiągach, to silniki 1.9D generowały moc 64 konie mechaniczne i 124 Nm przy 2,5 tysiąca obrotów na minutę. Jest to jednostka, która nie posiada turbiny. Posiada natomiast 4 cylindry w układzie rzędowym i 8 zaworów. Średnica cylindra to 79,5 mm, a skok tłoka to 95,5 mm. Prędkość maksymalna, z jaką możemy jechać, według producenta wynosi 156 km na godzinę, a przyspieszenie do setki wynosi 17 sekund. No istny potwór na drodze. Ale nie wymagajmy, to nie miała być jednostka do rajdów, to miało służyć przez lata, nie psuć się i palić stosunkowo niewiele. To jak już mowa o spalaniu, to w mieście wynosi między 6 a 7 litrów, zależy jak jeździmy, a w trasie potrafi spalić 4 litry. Dzięki takiemu spalaniu zasięg na pełnym baku, czyli maksymalnie 42 litry, wynosi 545 km w mieście. Według mnie bardzo dobry wynik. Z usterek to niewiele osób się skarży na ten motor. Bezawaryjna jednostka, jak wymieniamy wszystkie płyny na czas, to nic nas nie zaskoczy. Przechodzimy do kolejnej jednostki diesla, tym razem SDI, w której wykorzystana jest tak zwana rotacyjna pompa wtryskowa i również jest pozbawiona turbosprężarki. Jednostka z bezpośrednim wtryskiem paliwa generuje moc również 64 konie mechaniczne i 125 Nm. To aż o 1 Nm więcej od poprzednika. Jednak zmieniają się obroty z 2,5 tysiąca obrotów na minutę na 2800 obrotów na minutę. Cylindry, zawory i tłoki tak jak u poprzednika, to samo. Zmienia się przyspieszenie i prędkość maksymalna. Z 17 sekund wzrosło nam do 19 sekund i prędkość maksymalna wynosi 158 km na godzinę. Spalanie w granicach od 6 do 7 litrów w mieście, na trasach również 4 litry. Pojemność zbiornika 45 litrów i zasięg w cyklu mieszanym na poziomie 937 km, a w mieście 703. Dynamiką silniki ustępują jednak bardzo wyraźnie odmianom z turbodoładowaniem. Polecam je więc głównie spokojnie usposobionym kierowcom. Za to możecie liczyć na niemal wiecznego ropniaka. Jeśli chodzi o serwis, to wystarczą przeglądy co 15 tysięcy km z dobrym olejem, a pojemność układu wynosi 4,5 litra.
Wymiana paska rozrządu zalecana jest najczęściej co 90 tysięcy kilometrów. A ciekawostką jest, że diesle o oznaczeniu SDI mają hydrauliczną regulację luzów zaworowych. Podstawowy problem w przypadku aut wyposażonych w silniki SDI to bardzo często potężne przebiegi, które są liczone w setkach tysięcy kilometrów. Silnik miał też kłopot ze skrzynią biegów. Zdarza się, że urywają się nity z przekładni głównej i uszkadzają obudowę. Niestety samochodów jest stosunkowo mało, przez co dość trudno dobrać używaną. No to nadszedł czas na znany i często hejtowany niczym moja działalność na YouTubie silnik 1.9 TDI. Kto go nie zna, nie słyszał, nie kojarzy, ten nijak zna się na motoryzacji. Występował w ponad 40 różnych wersjach, różniących się m.in. momentem obrotowym, mocą, systemem wtrysku. Była to albo pompa rozdzielaczowa, w późniejszych odmianach pompowtryskiwacze. Również różniły się sposobem montażu i niektórymi elementami. Wyszedł z produkcji wraz z wprowadzeniem normy Euro 5, której nie był w stanie spełnić nawet poprzez zastosowanie filtra cząstek stałych, tzw. DPF. 4 cylindry, 8 zaworów, średnica tłoka tak jak u poprzedników, układ wtryskowy, tak jak już powiedziałem, na pompie rozdzielaczowej Boscha o oznaczeniu VP37, montowany do 2004 roku i drugi rodzaj na pompowtryskiwaczach montowany od 2000 do 2011 roku. Maksymalne moce na pompie rozdzielaczowej to w przedziale 75-110 koni mechanicznych, a na pompowtryskiwaczach od 75 do 160 koni mechanicznych. I tak jak powiedziałem, występował w około 40 wersjach, a różniły się one od siebie m.in. oprogramowaniem sterującym pracą silnika, aparaturą wtryskową, a wraz z nią inna głowica i układ rozrządu, turbosprężarką, czyli wielkością oraz producentem, był to Garrett lub KKK, oraz system sterowania, czyli albo zawór upustowy lub zmienna geometria. Następnie różniły się sposobem montażu wzdłużnie lub poprzecznie. Różniły się również wtryskiwaczami i tutaj chodzi o wydajność tych wtryskiwaczy, koło zamachowe, czy było jednomasowe, czy dwumasowe, intercooler mały, montowany z boku, tzw. SMIC lub w niektórych mocniejszych i nowszych wersjach FMIC, czyli duży, montowany w pasie chłodnic. Oraz ostatnią różnicą były stosowane skrzynie biegów. Z ciekawostek to większość silników 1.9 TDI posiada seryjnie maksymalną moc i moment obrotowy do kilkunastu procent wyższe niż deklaruje producent. A za najbardziej niezawodny uznawany jest silnik 1.9 TDI o mocy 90 koni mechanicznych z pompą rozdzielaczową. Wynika to m.in. z bardzo prostej budowy. Niemniej nawet w nim można wyróżnić pewne elementy, które mogą sprawiać problemy. Są to przede wszystkim turbosprężarka, zawór recyrkulacji spalin, przepływomierz powietrza, a po większym przebiegu również pompa wtryskowa, wtryskiwacze i np. pękający króciec pompy podciśnienia.
Prędkość maksymalna jest różna w zależności od wersji i spalanie na tej samej zasadzie. Wszystko zależy, jaką wybierzecie wersję, ale spalanie nie powinno przekraczać 7 litrów w mieście i około 4-5 litrów na trasie. I to by było na tyle w tym materiale. Dziękuję bardzo za oglądanie, zostaw subskrypcję, jeżeli materiał Ci się spodobał, napisz komentarz, jak masz pytania, to odwiedź mojego Facebooka, który nazywa się Skoda Gadać. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, miłego dnia i cześć!